Dzień dobry, dzień dobry kochani. Dzisiaj przygotowałem dla Was denko kosmetyczno-chemiczne, denko czy projekt denko grudnia 2024 roku. Mam tutaj produkty, które zużyłem w grudniu ostatni raz. Nagranie jest 30 grudnia. Już myślę, że żadnego produktu nie zużyję do Sylwestra, do końca oczywiście, więc postanowiłem, że zakończę bieżący rok właśnie podsumowaniem tego denka grudniowego. No cóż, zaczynamy. Normalnie zawsze zaczynam od próbek i tym razem również. Mam 4 próbki i tutaj mam tak, z Bielendy taki seria Marine Care Sea Hydrokrem skraplający, głęboko nawilżająco, rozświetlający z 2% roztworem witaminy C. Próbka była mała, mało było tego kremu, ale sam krem był przyjemny, także ładnie też pachniał. Jak dla mnie w porządku, jakiegoś tam negatywnego efektu nie było. No i słuchajcie, jeszcze mam tutaj od Krystyny Jandy My Clinic Cryology krem na dzień dobry. Oczywiście próbki wziąłem ze sobą na wyjazd, także też używałem tych produktów na wyjeździe głównie. W porządku ten produkt, on jest taki dedykowany do wieku 50+. Jest japońska orchidea, oczywiście też witamina C. Przyjemnie, ale też nie za dużo było tego produktu w próbce. I też jeszcze mam dwie próbki z Basic Lab i tutaj mam krem, treholozowy krem przywracający równowagę i to jest w takiej małej, małej tubce ten kremik i tak wygląda kartonik, także te próbki wyglądają naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Sam krem bardzo przyjemny, sprawdził mi się, także ilość też odpowiednia, żeby można było pewnie też spróbować. U mnie było to jeden raz, ale myślę, że spokojnie ta ilość 3 ml takiej próbki, no to może się sprawdzić nawet na dwa razy. I mam drugi krem aktywnie stymulujący na twarz, szyję, dekolt i tu jest 5% aminokwasów, 4% kompleksu czynnych czynników wzrostu.
I retinal, proszę bardzo, tak wygląda. Także oba produkty przyjemne, one nic złego nie powiem. W ogóle Basic Lab ma bezzapachowe produkty, także one są w porządku. No, trochę kosztują, no ale za jakość wiadomo, no też się wiąże też cena. I przechodzimy do produktów. Zacznijmy tradycyjnie od twarzy i myjadełko. <laughs> Tym razem zużyłem Wellosophy, taki właśnie można powiedzieć żel do mycia twarzy z ginkgo biloba, czyli z miłorzębem japońskim. I powiem, co tutaj o nim. Dobrze myje, w porządku, przyjemny zapach, naprawdę delikatny, przyjemny, naturalny produkt. Nie pieni się, także jak ktoś oczekuje, że będzie pianka, to nic z tego. To jest po prostu taki produkt, który no, jest w formie żelu, ale nie za bardzo po połączeniu z wodą się pieni. I z tej samej serii Wellosophy, bardzo porządna seria, tutaj mam taką mgiełkę tonizującą z żeńszeniem. Och, bardzo przyjemny produkt, także bardzo długo używałem tej mgiełki. Przyjemna, ładny zapach, dobrze tonizuje. Także naprawdę całą serię Wellosophy polecam, bo jest naprawdę fajna. I teraz tak, kremiki pod oczy i miałem jeszcze poprzednią wersję serii Novage Ultimate Lift i tutaj mam kremik z tej serii właśnie tej takiej purpurowej. Bardzo dobry kremik, naprawdę na moje oczy, no, że tak powiem, balsam. Wygładzenie było, redukcja tych takich opuchnięć, naprawdę i na dzień, jak i na noc ten się krem bardzo dobrze sprawdzał i nadawał. No teraz są wiadomo nowsze serie Novage, więc idziemy w nowe, tak? I pierwszy raz miałem w ogóle krem, jakikolwiek produkt z marki Q&A. To jest akurat z witaminą C krem pod oczy. Powiem tak, trochę to takie otwarcie było takie, aplikator, więc to było w porządku. Tylko jedynie dla mnie problem był taki, że nie mogłem też tej tuby trzymać w pozycji pionowej. Co o tym produkcie powiem? Konsystencja naprawdę bardzo dobra, taka dosyć gęsta, krem smarowny, dobrze nawilżał, ale tego efektu takiego wygładzenia za wiele to nie było i nie dawał. Dla mnie w porządku krem, także nic złego o nim nie powiem, ale bym już na przykład pewnie no, nie wrócił.
I sera. I takie produkty uzupełniające. Jest ich troszeczkę, myślałem, że nie będzie, ale jest. I tak, no wiadomo, serum z Ultimate Lift, z Novage, z tej serii. Bardzo pięknie pachnąca w ogóle seria, serum również. Także w ogóle ta seria Ultimate Lift, jeżeli chodzi o serum czy kremy, zawiera taki kompleks Aspart Lift, który właśnie ujędrnia. To jest taka technologia i patent Oriflame, z której no, najbardziej są dumni, ponieważ rzeczywiście, jeżeli chodzi o tutaj ujędrnienie i no, o zadbanie o odpowiedni owal twarzy jest i naprawdę seria jest super, także no tutaj kontynuację mamy serii Novage Plus. Też w tej serii właśnie, gdzie serum jest purpurowe. Cóż, jeszcze z serów, no to używałem taki no, rozświetlające serum Lifting Vegetal z Yves Rocher. Bardzo długo ten produkt używałem, ja go tam dodawałem dosłownie niewiele, jedną taką pompeczkę do tej porcji. Między też łączyłem te produkty na przykład rano z kapsułkami z witaminą C, wieczorem właśnie z takim retinolem z Novage. Także tutaj Novage Proceuticals to są takie kropelki z retinolem. Tak wygląda aplikator. To słuchajcie, powiem Wam, że mniej więcej taka porcja to była tego retinolu, z tym, że ja ten retinol, oczywiście to nie jest pierwsze opakowanie, ja ten retinol używałem już praktycznie od września cały czas. To tak mniej więcej 4-5 razy w tygodniu to jest obecnie. Natomiast no, ja do retinolu wróciłem po przerwie letniej i powiem, że tak jak trzeba było, czyli książkowo, wprowadzałem retinol w pierwszym tygodniu, potem raz w drugim tygodniu i dopiero odważyłem się po 2 tygodniach zwiększyć tę częstotliwość do 2 razy w tygodniu i potem już przeszedłem, widziałem, że się nic nie dzieje, do praktycznie no, prawie codziennej pielęgnacji. Także z retinolem ostrożnie, jest to substancja bardzo taka działająca pozytywnie, z pewnym opóźnieniem i efekty stosowania retinolu widzi się naprawdę po pewnym czasie, ale naprawdę jeżeli zrobimy coś nie tak, no to niestety będziemy potem pokutować, tak? Więc lepiej ostrożnie z tym cudem postępować, czyli Najpierw jeden raz w tygodniu, drugi raz w drugim tygodniu jeden raz i potem zwiększamy do 2 razy w tygodniu i dopiero potem w trzecim, czwartym tygodniu możemy sobie pozwolić na zwiększenie częstotliwości. Ja nie stosuję tak codziennie, ponieważ też przynajmniej raz czy dwa razy w tygodniu stosuję też innego rodzaju produkty i między innymi na kurację na przebarwienia. Raz, dwa razy w tygodniu od Bandi stosowałem, to jest C Active Care, nocna kuracja na przebarwienia i rewitalizacja. To jest takie kwasowe serum, bardzo długo mi ten produkt schodził, na pewno gdzieś od sierpnia, września. Niewielka ilość też w pipetce. Jakoś specjalnie, nie wiem, nie zauważyłem tego działania, albo może, nie wiem, nie widziałem. Tak mi się wydaje, że chyba nie wrócę do tego produktu. Jakoś tak wolę pewnie jakieś innego rodzaju kuracje. I jeszcze powiem tak, jesteśmy przy serach, więc jeszcze tutaj mam Nutri 6, takie kapsułki olejowe z olejkami z Novage. To są te takie złote rybki z Oriflame, cudowne, wspaniałe. Także ja na początku używałem praktycznie codziennie tych kapsułek i powiem Wam, że dopiero jak widziałem, że skóra jest nasycona, już za bardzo nie chcę, bo daje też znać o sobie, także zredukowałem też używanie ilości tych kapsułek tak do 4-5 razy w tygodniu. Nawet i w ostatnie czasy to przerwałem na parę dni, więc myślę, że 2-3 razy w tygodniu to jest wystarczająca ilość, czy jakby częstotliwość stosowania dla mnie tych kapsułek. Na pewno będą u mnie stale w pielęgnacji. Jak widzicie, to jest jeszcze stare opakowanie, ponieważ no, jest nowa seria odświeżona, także ja już w tej chwili w otwarciach paczek, w zamówieniach, przeglądach katalogu pokazuję już nowy produkt, ale jest naprawdę świetnie, świetne są to olejki, pięknie odżywiają i również nawilżają. Także to jest taka moja kuracja. Dobrze. No i tutaj kremy. Ultimate Lift Contour Define Krem, tak się ten produkt nazywa. To jest na dzień z filtrem 15, więc to jest dosyć niski filtr, więc tutaj też można dodatkowo uzupełniać jakąś tam pielęgnację też kremem z Novage z filtrem 50. Nie zawsze stosowałem, także jak czułem potrzebę albo pamiętałem, to wiadomo, używałem. Słuchajcie, pięknie pachnący, bardzo fajna konsystencja, w ogóle szkoda, że w ogóle seria Już jej nie ma i opakowanie też bardzo ładne, no ale też mamy zupełnie nowe też produkty, inne technologie, też w nowych seriach, więc wiadomo też lepsze, ale to naprawdę świetna, świetna seria. To przez to fioletowe opakowanie, tak krem jakby miał taką poświatę lekką, taką właśnie purpurową, ale to może takie wrażenie optyczne. I krem na noc, również świetny. No i tak przynajmniej dwa razy w tygodniu uzupełniałem pielęgnację właśnie tą maseczką w niebieskim słoiczku, 8 godzin snu w niebieskim słoiczku. Tu jest masło kapuasu, jest wąkrota azjatycka, jest bardzo dużo fajnych takich produktów. Produkt pięknie pachnie, zresztą wiecie, ja trochę wycieram, myję, żeby też tak brzydko nie wyglądało do kamery to opakowanie. To jest jeszcze stara wersja, wiadomo, że jeszcze mam jedno opakowanie w poprzedniej wersji, albo nawet chyba dwa, i potem przechodzę już do maseczki już nocnej w nowym opakowaniu, w nowej formie. Ja powiem, że ten produkt stosuje się na krem do nocnej pielęgnacji. Nie powinno się pomijać kremu, ponieważ no, wrażenia są takie niezbyt dobre, może się coś rolować. Ja pamiętam, że raz specjalnie chciałem sprawdzić, jak to działa, także nie. Naprawdę miałem bardzo dziwne odczucie takiego ściągnięcia na twarzy zbyt mocnego, dlatego też musi być naprawdę krem wcześniej pod tą maską nałożony, czyli no, maska na krem, wtedy to wrażenie jest niesamowicie. Od razu czuję, jakby te wszystkie składniki one wchłonęła, skóra wchłonęła, także naprawdę świetny produkt. Jeszcze tu zapomniałem o jednym produkcie, no o takich kapsułkach czy ampułkach z Avon Anew, z protinolem. Właściwie to powiem, że to jest tutaj praktycznie to jest kwas hialuronowy w takim, że tak powiem, ampułkach. Produkt wychodzi bardzo drogo, także moim zdaniem nawet nowej wersji tych ampułek raczej już nie kupię. No dla jednego składnika aktywnego, no to niestety nie, także z tym produktem się raczej już pożegnam definitywnie. I tak, jeszcze do twarzy to z Dermiki skończyłem peeling enzymatyczny.
W takiej tubce. Bardzo wydajny produkt, on jest do cery wrażliwej i powiem, że mi się sprawdził, używałem naprawdę wiele, wiele miesięcy, niewielkie ilości nakładałem na twarz, także była skóra oczyszczona, czułem dokładnie też to oczyszczenie. Także nie wiem, czy wrócę do produktu, bo raczej no, będę wierny peelingowi enzymatycznemu z Oriflame, bo ten produkt mi pasował, natomiast to była taka, że tak powiem, próba, że tak powiem, troszeczkę zmiany i odświeżenia, troszeczkę zmiany i sprawdzenia też, co inne firmy oferują. I przejdę teraz do pozostałych produktów kosmetycznych. Kremy do rąk. Tym razem zużyłem dwa kremy z Farmasi. To są takie werbena i kokos. Pięknie pachnące, dobre kremy do rąk, przyjemne. One troszeczkę były kosztowne, jak to wiadomo, w firmie Farmasi trochę te kosmetyki więcej kosztują niż normalnie inne firmy. Małe, wygodne tubeczki. Ja je miałem w pracy i w plecaku, więc ja je używałem albo w pracy przy komputerze, albo gdzieś po drodze, jak czułem, że dłonie mam suche, także używałem wtedy. Jedynie troszeczkę co narzekałem, to niestety, ale w plecaku zdarzało mi się, że ta zakrętka, ona jakoś, nie wiem, czy się sama odkręcała, czy po prostu odpadała, także często wyciągałem krem otwarty i potem musiałem po całej torbie szukać tej zakrętki. Także to troszeczkę był dla mnie dyskomfort, bo nie byłem pewny taki, czy ten krem jest czysty, czy nie, czy się gdzieś tam czymś zabrudził. Także miałem troszeczkę taki dyskomfort. I dobra, to jeszcze parę zostało produktów kosmetycznych. Mam dwie pasty do zębów. Tu mam z OptiFresh taką bez fluoru z olejkami naturalnymi. Pasta w porządku, przyjemna, rzeczywiście czyści, natomiast ja jednak potrzebuję pasty z fluorem, także ja za bardzo tak też i fanem nie jestem. To jest nowsza wersja takiej tej zielonej pasty ziołowej, która była moim ulubieńcem naprawdę. Już nie mam żadnego opakowania z tych moich ulubionych, stąd też i tym razem ten produkt. I też z innej firmy, z Biodent, naturalna pasta do zębów o smaku herbaty rooibos. W porządku, przyjemny produkt, specyficzny zapach, aromat, ale dla mnie w porządku. Ja jeszcze chyba mam jakąś jedną pastę z tej firmy, ale myślę, że to tak też właśnie to był taki test, żeby troszeczkę też odsapnąć od niektórych produktów, które stale używam i też z ciekawości był test, co inne firmy oferują. Także też czasami będą się takie właśnie produkty w denkach u mnie pokazywać. Dezodorant antyperspiracyjny North for Men Sub-Zero to jest produkt, który się niedawno pojawił w ofercie, tak granatowa seria. Bardzo w porządku produkt, także serdecznie polecam. Dezodorant antyperspiracyjny. I tak, z balsamów Milk and Honey Gold, podstawowa wersja. Ja już troszeczkę wyczyściłem to opakowanie, wymyłem w środku, dlatego że no, wyglądałoby troszeczkę tak nieestetycznie, bo co innego jak pokazuję, powiedzmy, o tutaj leci, powiedzmy takie opakowanie w środku, nawet jak pokażę tutaj gdzieś resztki tego kremu, to wygląda to w miarę, w miarę. Natomiast w takim przezroczystym opakowaniu tutaj no, wyglądało nie za bardzo ładnie, także wolałem wyczyścić. Sam Milk and Honey Gold, ja lubię też serię, te właśnie różne warianty zapachowe, różne różane, jaśminowe, pojawiają się serie limitowane, ale ten produkt standardowy Milk and Honey Gold jest zawsze przyjemny i ten balsam bardzo, bardzo też lubię. I od czasu do czasu też używam. A myślę, że w denku styczniowym będzie duże opakowanie Love Nature i malina z miętą. No i ja przy malinie mięta jestem tym razem, ale z Yves Rocher, tu mam żel do podprysznic. Ładny zapach, przyjemny produkt, także produkt dobry, przyjemny, przyjemnie się używało. I słuchajcie, to już jest wszystko z produktów kosmetycznych. Przechodzę do chemii gospodarczej i domowej i tym razem mam tak, do prania. Takie wyłapujące kolory chusteczki z Denkmit, 50 sztuk, także produkt bardzo fajny, wydajny, w porządku, także to mi się sprawdziło. Z Farmasi, tu mam akurat żel do zmywarki, to jeszcze jakieś tam niedobytki tych produktów z Farmasi mam. Żel w porządku, no ale wiadomo, to jest taki do mycia, jak każdy żel, taki delikatny, powiedzmy szkła, najlepiej to się sprawdza właśnie do szkła.
do jakichś tam normalnie zabrudzonych naczyń po obiedzie. Natomiast jeżeli na przykład, tak jak ja mam oczekiwania, że myję też dzbanek, czy właśnie te takie metalowe elementy, koszyczki w dzbanku, no to niestety, żeby tutaj ten osad z herbaty się usunął z tych metalowych elementów, to niestety nie, żaden żel sobie na razie nie poradził z tym. Wiem, że Słonko deklaruje, że mają taki żel, ale ja jeszcze nie doszedłem do tego żelu. Tylko to była na zasadzie na Facebooku pytanie, odpowiedź, że tak, to więc też nie wiem, czy, bo zawsze to był ten zarzut do klientów, że no żel ich nie usuwa, tych zabrudzeń z herbaty. Ktoś tam prowadzący pewnie Facebook odpowiedział, że tak i tu troszeczkę nie mam pewności, bo to czy to ktoś z firmy pisze, czy czasami, wiecie, prowadzą te media społecznościowe jakieś agencje, ktoś mógł nie wiedzieć, udzielił odpowiedzi, że tak, natomiast ja do końca też tej informacji nie zweryfikowałem. No ale wracając do tego żelu, chyba nie mam żadnego jeszcze już produktu w zapasach, więc pewnie to już będzie finał i już raczej do tego produktu nie wrócę, jak i w ogóle do zakupów z Farmasi, także to już jest koniec. Zużywam tylko to, co jeszcze mam w zapasach i będę Wam jeszcze pokazywać. Z Avon mam taki piękny, fajny płyn do kąpieli, Mold Spice. Bardzo fajny, pięknie pachnący płyn do kąpieli. Ja go nie używałem do kąpieli, także to było do, że tak powiem, <laughs> wiecie, no bo już nie mam wanny, więc ja używam do przetykania, czy powiedzmy kranu w kuchni, czy pod prysznicem. Po prostu wlewam ten płyn, zatykam korek, czekam jakiś tam czas i potem zalewam wrzątkiem i w ten sposób przepłukuję zlew. Tak, to jest, że tak powiem, to co robię z tymi produktami. Mam jeszcze parę opakowań, więc taki środek mam do czyszczenia. I na koniec ostatni produkt to tutaj mam z Lenora płyn do płukania Perfume Therapy. No i tu jest zapach Cherry Blossom and Sage. Tak wygląda to opakowanie. Długo zużywałem, no naprawdę też piękny zapach. Przypomnę sobie, tak, piękny kwiatowy zapach. On, wiadomo, jak pranie było bez suszenia, no to piękny zapach się roznosił bardzo długo. Natomiast suszenie u mnie w tej pralko-suszarce to troszeczkę ten redukuje zapach, ale żeby nie było, naprawdę czuć delikatny zapach prania. Słuchajcie, to jest całe denko. Wszystkie produkty, które zużyłem, można powiedzieć, w grudniu. Denko kończę 30 grudnia. Przy okazji życzę Wam wspaniałych wspaniałego Sylwestra, wspaniałych, że tak powiem, ostatnich dni takich wolnych, kto świętował trochę dłużej. No i aby ten przyszły rok 2025 był dla Was lepszy, przyniósł Wam dużo miłych niespodzianek, ciekawe plany i żeby one się zrealizowały. Wszystkiego dobrego no, w nowym roku. Cześć, pozdrawiam.